Times are looking grim these days, holding on to everything. It's hard to draw the line. And I'm hiding in this empty space, tortured by my memories of what I left behind.
Hej, hej, hej! Siemaneczko ludzie, tu wasz Kichalik1, a to jest kolejny odcinek z gry Call of Duty Black Ops 1 kampania.
Nova 6. Must have dispersed after the crash.
Nie, China Lake nie chcę. Chcę już dalej iść.
Grenade launchers, China Lakes. The hell the Russians do with American weapons?
Okej.
Must be some kind of setup. Nova 6 is all gone. See here?
Boom headshot, boom headshot.
Map of the area. It's gotta be Kravchenko's compound. Deep inside Laos.
Tylko wiecie co, zastanawiam się, czy sobie słuchawek nie wymienić na te takie mniejsze od mojego Soniaka, w którym aktualnie nagrywam obraz kamery.
He must die. Okay, Mason.
Trochę mi się smarcza. Przynajmniej zaczęło dziwnie.
Bowman, sniper rifle. Mason, here's the China Lake. Blow these fuckers and keep it going. You got it. Contact down.
Okej, dostali. Po ryju. Kolejny. Kolejny. Cyk. Cyk. O nie, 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 nie. Ła. The chopper. What the hell? Tu dwa... Nie mam pytań. Nie mam pytań. No to pięknie, no pięknie. Będzie boom. Tak myślałem. No nie, jeszcze amunicji nie mam, no. Co za jakieś chamstwo w państwie.
Dragovich. Kravchenko.
It's been too long, Mason. We must make up for lost time.
Sweet dreams. <laughs> No dobra.
Time. Your unit was MIA in Laos, presumed dead. Your handler, Hudson, had no choice but to continue the hunt for Nova 6 without you.
He went to Mount Yamantau, fucking Soviet doomsday bunker.
That's right. A fully operational military complex buried deep in the Ural Mountains.
That's where Hudson was contacted by Frederick Steiner, the Nazi scientist that developed the initial strain of Nova 6 for Dragovich.
Aha, mój pies się odzywa. Nie, czekajcie chwilę.
Hudson learned about the numbers there, the broadcasts.
Ja tylko ten nie będę wyłączał, wy sobie oglądajcie.
Been there, Mason. I've been to the Yamantau complex.
My God, the numbers are real.
They've always been real, Mason. This isn't a game. We face annihilation unless you cooperate. Where is the broadcast station?
Wiecie, suki się odezwały i dlatego zaczął szczekać. Dobra. Mamy kolejną misję. Połowę filmiku nie obejrzałem, przynajmniej drugiej części, bo pies zaszczekał. Mam nadzieję, że wy obejrzycie. Chyba tą misję zaczniemy od kolejnego odcinka po prostu. Który myślę może w środę nagram, może jutro. Nie, jutro to nie, ale może w środę dostaniecie. Będzie dobrze. Okej, mamy samolocik. Czyli ja się z wami żegnam i do kolejnego odcinka. Oceniajcie, trzymajcie się, na razie.